Siema, siema, siema. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Na haczyku. Dzisiaj nic innego jak seria Wam bardzo dobrze znana, czyli prezentacja jakiegoś sprzętu wędkarskiego w moim wykonaniu. Więc zaczynajmy. Dzisiaj przed Wami krzesło feederowe, dosyć fajne, małe, lekkie. Opowiemy sobie dzisiaj troszeczkę o tym krześle. Nie przedłużając tego filmu, bo mam mało baterii na aparacie, a mam jeszcze dwa inne fotele do zrecenzjowania i później zrobimy sobie mega duże porównanie tych wszystkich trzech foteli, także zapraszam do oglądania. Ok, więc standardowo zaczniemy sobie od wagi tego fotela. Widzę tutaj po fotelu, że zaczyna lekko kropić, więc będzie mały problem. Jeżeli chodzi o krzesło feederowe, jest to krzesło Korum, dokładnie S23. Dalszej nazwy nie znalazłem, po prostu jest to Korum S23. Innego tutaj napisu na tym fotelu nie widać. Orientowałem się, bo kupowałem ogólnie ten fotel używany kiedyś taki, żeby mieć kompaktowy taki właśnie fotel feederowy, ale orientowałem się na internecie mniej więcej, ile cena takiego fotela kosztuje lub kosztowała. Nie wiem, czy można dostać taki nowy fotel. Więc było to chyba 350 zł, jeżeli się nie mylę, więc z tego co wiem, to ogólnie jest już taki sam fotel na internecie, można go kupić, z tym, że jest to nowa wersja, to oparcie chyba jest troszeczkę większe, tutaj jest taka pianka dodatkowo, ale nie o tym. Dzisiaj w tym odcinku o tym fotelu opowiemy sobie szybciutko, bo tak jak mówiłem, czekają nas jeszcze dwie recenzje. Ok, zaczniemy sobie od wagi tego fotela, bo jak wiemy, to ma być mały, kompaktowy fotel, który weźmiemy sobie do jednej ręki, ewentualnie na ramię. Jeżeli mamy jakiś na przykład z pokrowca starego albo coś takiego, możemy sobie dopiąć tutaj pasek, tak jak ja to też robię, i ten fotel sobie brać na ramię, bo w zestawie nie dostajemy do tego żadnego paska do przenoszenia. Ja tutaj mam taką trytytkę, której używam właśnie do pokrowca. Najlepiej to by było, jakbym sobie jeszcze załączył wagę, to wtedy już by było w ogóle fajnie. Ok, mamy wagę załączoną i teraz zważymy sobie fotel. 3 kg 425, czyli waga tego krzesła to jest niecałe 3,5 kg. Ok, słuchajcie, ja teraz sobie na tym fotelu tutaj przed wami usiądę. No i teraz tak, no jak na kompaktowy mały fotel nie jest on zbytnio wygodny, jak dobrze wiemy. Jeżeli chodzi o oparcie, nie jest ono regulowane w żaden sposób. Jeżeli chodzi o nogi, są to nogi kwadratowe, te standardowe kwadratowe nogi.
Na przejściówki, które dostajemy standardowo w jakichś tam akcesoriach feederowych, w jakimś feederarmie dostajemy na nogę D30 przejściówkę, na nogę D25 okrągłą i na nogę kwadratową też dostajemy przejściówkę. To są takie przejścióweczki, ja Wam pokażę. To są takie przejścióweczki, które dostajemy w niektórych akcesoriach feederowych. Można też je dokupić sobie osobno. Jeżeli chodzi o wymiary tego fotela, tak Wam podam jeszcze na szybko i później wrócimy do opowiadania o całym tym fotelu. Jeżeli chodzi o wymiar tutaj siedziska, więc na szerokość jest to 48 cm. Tutaj w tą stronę, gdzie siedzimy, jest to 39 cm. Jeżeli chodzi o wysokość oparcia, od samego dołu jest to 40 cm i szerokość tutaj oparcia jest to 48 cm. Jeżeli chodzi o odległość między nogami, jest to 42 cm po zewnętrznych stronach nóg. Po wewnętrznych stronach nóg jest to 37,5 cm. Także jak ktoś ma jakąś półkę i tak dalej, oczywiście wszystko można do tego dopinać, bo ja sobie do tego krzesła na przykład dopinam nie tą największą półkę z Prestona, tą średnią półkę z Prestona z parawanem i tak dalej. Z tamtej strony jest tak samo. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o szerokość nóg, jest to 60,5 cm po zewnętrznej stronie, od wewnętrznej strony jest to 55,8 cm. Co fajnego w tym fotelu? Fajnego w tym fotelu jest to, że tak jak widzicie, ten fotel posiada w każdej nodze gwinty. Fotel posiada w każdej nodze gwinty, także możemy sobie na przykład siadamy. Mamy tutaj feeder arma wyciągniętego. Tutaj możemy sobie wpiąć uchwyt na wędkę. Ja też tak to robię. Wpinamy sobie tutaj podpórkę, tutaj mamy feeder arma i możemy sobie na jakieś, oczywiście no na dwie wędki, też łowiłem na dwie wędki na tym fotelu, łowiłem na metodę na dwie wędki na tym fotelu, łowiłem na federa klasycznego na dwie wędki na tym fotelu, bo jak gdzieś musimy daleko iść, nie mamy taczki, no to jednak tego sprzętu zabieramy jak najmniej, chcemy się jak najmniej zmęczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno dużym plusem są te gwinty w każdej nodze. Jeżeli chodzi o minus, no to jak standardowo w takich fotelach oparcie nie jest regulowane, więc tak jak siedzimy, to po prostu musimy siedzieć, nie mamy żadnej regulacji, ewentualnie zostaje nam regulacja nogami, czyli jakbym na przykład chciał tak siedzieć, wyprostować się, no to te przednie nogi muszę opuścić na dół i zaraz to zaprezentujemy. Zobaczymy, jak one mogą maksymalnie iść na dół. No z tego co widzę, to one tutaj dosyć sporo się wysuwają, ale zaraz je sobie zmierzymy.
O, no i jakby ktoś chciał w miarę leżeć. O kurwa! <laughs> Dobra, to się wytnie. <laughs> To jednak nie. To jednak się tak nie, <laughs> jednak się tak nie da. I to nie było zamierzone. Dobra, jednak opuścimy sobie to na dół. Opuścimy sobie to na dół. Do samego dołu i zmierzymy sobie nogi. Zmierzymy sobie same nogi. O kurde, ale było. Okej, słuchajcie, zmierzymy sobie nogi. Więc teraz tak. Wszystkie nogi mają 36 cm od samej ziemi, mają 36 cm wysokości. Chociaż tutaj, a nie, dobra, bo tutaj mi ta noga troszeczkę w powietrzu wisi. Wszystkie muszą być takie same, więc wszystkie mają 36 cm. Jeżeli chodzi o nogi przednie, tu przez które się przed chwilą wywróciłem, no to nogi przednie wysuwają nam się, ogólnie wysunięcie jest na 14 cm, więc cała długość nogi w tym momencie 50 cm. Cała długość nogi daje nam 50 cm tutaj wysokości. Z tym, że regulowane są tylko nogi przednie. Nogi tylnie są nieregulowane, więc po prostu jeżeli mamy na przykład jakiś stromszy brzeg, bardziej stromy brzeg, no to te przednie nogi możemy sobie wysunąć. No natomiast te tylnie są tak dosyć, no można je wyregulować, ale już samymi nogami one się tutaj nie wysuwają. Nie ma takiej regulacji wysuwanej jak właśnie w tych nogach przednich, tylko po prostu możemy sobie tutaj tą nogę odkręcić i wysunąć i wsunąć samą nogę, z tym, że zostaje nam tutaj bardzo mało miejsca. Jak sobie usiądziemy, zostaje nam bardzo mało miejsca tutaj do przypinania jakichś półek, akcesoriów i tak dalej. No jeżeli chodzi o... Słuchajcie, ja mam 1,72 m wzrostu. Jeżeli chodzi o pozycję moją siedzenia, ja wam tutaj teraz pokażę tak boczkiem. O, widzicie? Nie mam tutaj takiego kąta 90 stopni, te kolana są troszeczkę w górze, także jak ktoś ma tutaj wędkę blisko, gdzieś jakieś dwie wędki, tu jakieś akcesoria podopinane, no jest to takie troszeczkę mało praktyczne. Natomiast ja ogólnie chcę wam powiedzieć szczerze, że ja ogólnie z tego fotela jestem zadowolony. Biorę go na szybkie wypady, biorę sobie półeczkę, biorę sobie na przykład jedną wędkę na metodę, jak jadę gdzieś na jakieś małe łowisko komercyjne.
Gdzie trzeba dosyć kawałek przejść. Biorę sobie jedną półeczkę, biorę sobie torbę z przynętami. Tutaj sobie zapinam małego feeder arma, podpóreczka, nic mi więcej do szczęścia nie potrzeba, a wszystko mam tutaj pod ręką. Bo tutaj jest półka, na której mam wszystkie swoje rzeczy. Tutaj jest podpórka, feeder arm i mogę sobie śmiało łowić. Oczywiście możemy sobie też założyć tutaj dwie wędki i też wszystko się da zrobić. Nie wiem, jak to by wyglądało, jeżeli na przykład byśmy tu chcieli jeszcze dopiąć jakiś uchwyt na siatkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to raczej jest fotel do takich szybkich wypadów, nie na zawody, do takiego rekreacyjnego łowienia. No całą noc na tym fotelu też nie wytrzymamy, bo ta pozycja jest jednak no taka troszeczkę, że tak powiem, do dupy. Okej, tutaj ogólnie powiem wam, no wiadomo, no ja tego krzesła nie rozkładam, tylko to krzesło jest po prostu cały czas tak rozłożone i go wsadzam tak do fotela. Oczywiście można te nogi sobie wyciągnąć, z tego co widzę nie ma tutaj żadnego uchwytu, gdzie można nogi sobie schować, ani przytwierdzić, więc no nogi będziemy musieli sobie wsadzić, jeżeli chcemy fotel sobie rozmontowywać. Nogi musimy sobie wsadzić gdzieś do torby. Jeżeli chodzi o składanie fotela, to jest to tylko na takiej zasadzie, że składamy sobie oparcie, no i po złożeniu to wygląda po prostu tak. Nie jest to jakiś duży fotel, jakbyśmy złożyli nogi jeszcze i wsadzili gdzieś osobno do torby, także to naprawdę zajmuje mało miejsca. Jak ktoś ma dużą torbę, to jeszcze jest w stanie wsadzić nawet całe to krzesło sobie do torby i bez problemu może iść na ryby. Kurde, no wydaje mi się, że to już tyle na temat tego krzesła. Jeżeli chodzi o pokrętła, właśnie, sprawdzimy sobie jeszcze pokrętła, bo bardzo mnie denerwuje to, że na przykład w niektórych fotelach te pokrętła mają taką śrubę, która wychodzi i ona bardzo niszczy nogę. Z tego, co tu zauważyłem, ta noga nie jest zniszczona. I zobaczymy, na jakiej zasadzie tu jest pokrętło. A, okej. Tutaj pokrętło jest na zasadzie takiego ścisku, czyli bardzo dobrze, że po prostu podczas zakręcania tam jest taki ścisk, taka obręcz i całą nogę ściska z całej siły, więc to jest bardzo dobry uchwyt. Bardzo lubię takie pokrętła z takimi uchwytami i mamy pewność, że ten fotel, tutaj te nogi nam się nie będą niszczyć i nic nam się z tym fotelem nie stanie. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Tutaj fotel jest cały z takiego materiału. Tutaj mamy troszeczkę, dosłownie troszeczkę tylko takiej pianki. Szybkie wypady, mega lekki fotel do jednej ręki. Można zabierać pokrowiec z wędkami na ramię. Możemy śmiało iść na ryby. Mega duży plus za to, że są gwinty w czterech nogach, przednie nogi tylko regulowane. Zastanawiam się, Jakby na przykład można było dokupić dwie przednie te nogi i wsadzić je po prostu do tyłu i wtedy mamy cztery nogi regulowane, ale to nie o to nam chodzi, żeby dokupywać, tylko po prostu, żeby używać fotela już po tym, jak go kupimy, tak? I nie dokupywać do niego jakichś osobnych nóg i tak dalej, ale wydaje mi się, że na pewno by było można, no bo te nogi wszystkie są takie same. To by było na tyle. Nic innego już tu nie wymyślimy. Jest to prosty fotel, więc nie ma tutaj co o nim opowiadać. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o materiał tutaj, z którego jest wykonany, no to no widzę tutaj, że jest, nie jest to tak solidne, jak na przykład mam przed sobą tutaj krzesło z Prestona Absolute Nano ZD36. Tam naprawdę wszystko jest z takiej grubej rury zrobione, więc jest to na pewno bardziej stabilny fotel, ten feeder Nano ZD36 niż ten, ale tak jak już mówiłem, to ma być mały fotel do szybkich wypadów. Czy zdecydowałbym się drugi raz na kupno tego fotela? Oczywiście, że tak, dlatego właśnie go kupiłem. Wiedziałem, że ten fotel jest dość niski. A właśnie, i na przykład przy takim optymalnym tutaj rozłożeniu nóg, gdzie ja mam tutaj tak na stałe, można powiedzieć, wszystko przykręcone i reguluję sobie to tylko tymi przednimi nogami, bynajmniej się staram. Jeżeli chodzi o wysokość fotela od ziemi, w tym momencie jest to 31 cm, także 31 cm od ziemi mamy już tutaj fotel, także jest to naprawdę bardzo mało. Dla jednych może to być uciążliwe, dla drugich nie. Wydaje mi się, że jak ktoś ma powyżej metra 75, no to już może mieć ciężko z tym fotelem, także polecam ten fotel dla osób tak maksymalnie do metra 70. Jeżeli chodzi o wagę, no to wydaje mi się, że nie ma tu ograniczeń, no chyba że ktoś waży 180 kg, no to już by musiał pomyśleć nad jakimś lepszym fotelem, ewentualnie te zaciski też mogą nie wytrzymać. Jeżeli chodzi o ten fotel Korum S23, to by było na tyle. Ja lecę na kolejną recenzję fotela z Prestona. Mam jeszcze dwa fotele. Polecimy sobie następny fotel Ignition Feeder Chair. Tam jest, widzę, noga D30, tam już troszeczkę jest więcej tych uchwytów, tych takich różnych dziwnych rzeczy do trzymania. No co, więc ja lecę na kolejną recenzję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego fotela, jeżeli chcecie taki fotel zakupić, śmiało piszcie w komentarzu, czy jeżeli nie wiem, czy się da na YouTubie w wiadomości prywatnej, chętnie Wam odpowiem, chętnie Wam opiszę. Jeżeli będziecie chcieli coś jeszcze dodatkowo, żebym Wam zmierzył, chętnie odpowiem, pomogę i tak, i tak, i tak dalej, i tak dalej. Na ten moment to by było na tyle. Trzymajcie się, dzięki wielkie. Wędkarska piona dla Was. Piona.